Cześć, witajcie w odcinku, w którym rozwiązuję konkurs, który był w urodzinowym odcinku. A więc przechodzimy do sekcji komentarzy. Zaczynamy, mamy tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery. I teraz tak, czy wszyscy spełniają kryteria, czyli miał być yy, no euro i miała być, miał być mój odcinek. Tutaj jest odcinek dopisany. Tutaj też jest. Ok. Tu jest jeszcze. Tutaj kolega chyba nie dopisał niestety. A jest, jest. Dobra. No teraz musimy wybrać tak. Tutaj jest jeden, drugi, trzeci, cztery. A możemy wybrać tylko dwa, ok. Przeczytajmy sobie. Moim najlepszym wspomnieniem jest Euro dwa tysiące szesnaście, piękny turniej dla Polaków, szczególną, szczególnie Polska. Szwajcaria, najpierw bramka Błaszczykowskiego, potem piękna Shaqiriego, a potem rzuty karne. Xhaka chybi i Krychowiak strzela decydującą jednostkę i euforia Polaków. Czy mógłbyś przesłać mi dwie naklejki z Anglii i Finlandii? No i widzisz, może byś wygrał, Krzysiu, gdyby nie to, czy wysłałbym dwie naklejki. No, tego nie miałeś uwzględniać. <laughs> Niestety. No dobra. Ładną bramkę UEFA Euro dwa tysiące szesnaście moim zdaniem zdobył Cristiano Ronaldo przeciwko Węgrom. Piętą twój film z Bundesligi z, z kart zachęcił mnie do zbierania tej kolekcji. Pozdrawiam serdecznie, Kacper, i wszystkiego najlepszego z okazji. Dziękuję bardzo. Dobra, Krysio, mi najbardziej zapadł w pamięci mecz z Euro dwa tysiące szesnaście Polska-Portugalia. Najpierw piękny początek dla Polaków, pierwsza bramka Lewego w tym meczu, jak i w całym turnieju i piękny start Polaków, ale po rykoszecie Renato Sanches wyrównuje, dogrywka i karna, wielka nadzieja Polaków, czy uda im się awansować do pił-, półfinału. Niestety Błaszczykowski chybi karnego i Portugalczycy to wykorzystują i jadą dalej. Ten mecz jest bardzo smutny dla Polaków, ale jakoś najbardziej zapadł mi w pamięci mimo porażki. Każdy był dumny z tego, jak daleko zaszliśmy i to jest prawda. I to jeszcze czy dopisał filmik, który najbardziej zapadł mi w pamięci swojego kanału i najbardziej mi się z tobą kojarzy, to ten otwierania saszetek łączy nas piłka, bo kolekcja jest oparta na samej reprezentacji, Euro zbliża się i fajnie by taką kolekcję mieć moim zdaniem. Okej. Okej, okej.
Bardzo fajny komentarz. No i jeszcze tutaj jest Aidem. Mnie najbardziej utkwiło w pamięci Euro dwa tysiące dwanaście i mecz otwarcia, a wtedy bramka Lewego na jeden zero i niesamowita euforia kibiców. Wtedy też, co najlepsze, w dwa tysiące dwunastym poznałem swoją obecną żonę, więc bardzo gratuluję tego. Apetyt był duży, ale u-, nie udało się wyjść z grupy. Szkoda, teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Pozdrawiam, miłego dnia. Wszystkiego najlepszego, dziękuję bardzo. Co do filmiku, to najbardziej podobał mi się unboxing dużej puszki euro. Wczoraj bodajże fajny, fajne karty. Okej. Dobra, teraz jeszcze byśmy musieli tylko sprawdzić yy, subskrypcję. Tylko teraz... Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. To będzie tutaj. W statystykach. A, albo w panelu. Teraz wyjdzie na to, że nie wiem, gdzie to sprawdzić. Pokaż wszystko. Aidem jest subskrybentem od trzeciego czerw-, od dziewiątego czerwca. Jeszcze sprawdzimy, czy ostatnie trzysta sześćdziesiąt. Chris jest od dwudziestego dziewiątego kwietnia. No, ale z tego co widzę, to tutaj... Czekajcie, tylko muszę w to wejść. Krzysztof i Kacper, z tego co ja widzę, nie są chyba moimi subskrybentami. Chyba, chyba niestety nie. Nie widzę ich tutaj, a powinni gdzieś tutaj być. Albo zróbmy tak może. Szymek, Dominik. <coughs> Przepraszam, no niestety ich nie ma. Więc pierwsza nagroda leci do Chriso, który bardzo ładnie opisał mecz Polski-Portugalii i ładnie opisał, y, kolekcję, którą zbierałem. Więc pierwsza nagroda leci do Chriso. Proszę napisz mi w komentarzu pod filmikiem, gdzie mogę się z Tobą skontaktować i wyślesz mi dane do wysyłki i wybierzesz sobie puszkę. Jako pierwszy wybierasz puszkę, a drugą osobą, no, z tych, którzy subskrybują, a taki był też wymóg, y, no jest Aidem, więc też napisz mi, y, w komentarzu, gdzie mogę się z Tobą skontaktować. No najbardziej pasowałoby mi, nie ukrywajmy, last sticker, ale możecie dać znać, gdzie mogę się z Wami skontaktować, żebyście mi napisali swoje dane do wysyłki, żeby nie było to publicznie napisane w komentarzu.
No i jako drugi wybierasz puszkę, czyli Chriso wybiera pierwszy i potem z tych dwóch puszek, które zostają, wybierasz yy, puszkę, która no zostanie i jeszcze jedna zostaje wtedy na ten konkurs wczorajszy, czyli z Euro. Co wam mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, <clears throat> jak widzicie, wszystko zostało rozwiązany. Konkurs nie jest tak, że konkurs zostanie nierozwiązany, nikt nie dostanie kart, więc jeszcze jakbyście dostali karty, proszę was bardzo, żebyście w następnym komentarzu w filmie napisali, jak już dostaniecie karty, że dostaliście paczkę i wszystko się zgadza. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia i tak jak mówię, strzelcie dzwonka, suba, no i lajka. Trzymajcie się i życzę wam udanego Euro, bo naprawdę emocje się zaczynają. Wczoraj pierwszy mecz naprawdę był super, Włochy wygrały. No a dzisiaj czekamy na kolejne trzy spotkania. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.